The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest z nami Adam.
Cześć, siemano.
No, dzisiaj akcja kiszonka. Tak, dzisiaj akcja kiszonka. Możliwe, że nam się uda y, pokosić trochę jęczmienia i poprasować, także już ruszamy, nie tracimy czasu. Miał być live, ale jednak wyszły problemy z internetem i nagrywamy odcinek. Nie, Adaśko?
Tak.
No niestety. Zawsze, u nas to zawsze tak jest, że jak mamy coś zrobić, to zawsze jakieś problemy. Ale działamy.
Nie wiem, co tu jest grane, ale...
Jedziemy z pełną... No. Jedziemy już z pełną przyczepą. Mamy już praktycznie całą łąkę zebraną. Tam dwa przejazdy zostały. Tam. A ty gdzie jesteś?
Wyjeżdżam.
To zaparkuj już przyczepę, tam zostały dwa przejazdy, to ja potingerką skoczę, bo tam dwa prze... dwóch, prze...
Aha.
dwóch przejazdów ta twoja nie zabierze na raz, a potingerka weźmie.
Nie no, na raz by wzięła.
Tak?
Mhm. Ale nie, już dobra, jedź ty.
No dobra. To yy, odczep przyczep... Zostaw tam na gospie z krowami zestaw. Nie? To przeczepimy i ty pojedziesz sobie klasem z Pottingerem, a ja poj...
Czekaj.
a ja wezmę do tura, zaczepię łyżkę i tam będę kiszonkę już ubijał.
Dobra, czekaj, bo na razie to y, muszę wyjechać z rowu.
<laughs> Z rowu.
No, wjechałem z klasem i no nie mogę wyjechać. No.
Mhm.
Widzę twój nick.
No.
Ty też mnie powinieneś widzieć.
No widzę. To, to jak się obejrzę, to widzę.
Dobra, to co mam robić, bo nie słyszałem.
Zaraz poczekaj, muszę coś sprawdzić. Jak ja wysypię, dobra. To tak. Kontrol I i jedziemy, sypiemy to. Kurde, tu górę nawalili. Dobra, może nie profesjonalnie, ale coś tam jest. Dobra, zaparkuj tam przyczepkę. I masz tu potingerkę i jedź. A ja biorę do tura i jadę ubijać jeszcze.
Dobra. No i teraz lagów nie mam już.
No, no możliwe. Czekajcie.
Czyli coś z live'em było, tak jak ja mówiłem.
No.
Dobra, ruszamy.
No, jedź tam ładnie, zapakuj wszystko. Czekajcie, otworzyć to, zanim to się otworzy. Dobra.
I teraz tak. Opuszczamy i jadymy. Da radę tak w ogóle? Kurde, jak tu jest nierówno strasznie na tej pryzmie. Ty, że jak ty jeździsz, to cały czas na środek sypiesz i potem kurwa taka górka się robi, nie da się tego ubić.
Am... Nie, na boku teraz sypałem.
No to dobrze, bo ja...
Teraz co mi powiedziałeś w ten czas to na boku, to na boku robiłem.
No to dobrze, to jak ten to syp zawsze na boki, staraj się na boki sypać. Bo potem nie można tego ubić. Znaczy teraz ja na środek też wysypałem, bo była dziura, ale... To... Jak jest strasznie ciężko to poubijać później. Żeby to ładnie wyrównać. Nie? Dobra.
No.
<clears throat> Zawsze problem z tym ubijaniem, znaczy problem, no. Się ciągnik naskacze.
No.
Dobra. Ile?
Potem wystawiamy na sprzedaż, potem wystawiamy na sprzedaż, hmm, człowieku, nówka.
Tak.
Po dziurach nie było jeżdżone, kabina nie urwana, nie, nic, nic.
No, nic, nic.
A potem, Matko Bosko.
No. Czekajcie, muszę sobie <clears throat> łyżkę przepiąć, to przepchniemy trochę. Bo tym to tak <clears throat> nie przepchniemy, a łyżką się przepchnie. Trochę do przodu. Jak dojechałeś już na łąkę?
Dojeżdżam.
Mhm, no to dobrze.
Eee, no most dopiero mina, minąłem.
Aha. No to zaraz będziesz.
Mhm. No już skręcam na łąkę.
No to elegancja Francja. Dobra, trochę tak i zaraz przepchniemy jeszcze. Będzie to już lepiej wyglądać trochę. Dobra. czterdzieści sześć procent ubijania to...
No.
No. Yy, w ogóle ta pryzma, możecie się zastanawiać, ale ta, ona pójdzie na sprzedaż, także do krów mamy belki. Będziemy tylko belki robić do krów, bo łatwiej do T M R-u nam. Nie. A po prostu w pryzmę też będziemy robić, ale pryzma będzie szła na sprzedaż. Nie. Zawsze jakieś pieniążki z tego będą.
No. I to nawet spoko, nie?
A kiszonka nie... No, kiszonka wcale nie jest taka tania, to... Wiecie. Może się wydawać, a kiszonka tania, ale nie, nie jest aż taka tania.
Nie, nie jest.
No. A patrząc jeszcze na złotówki, jak mamy przelicznik, to już w ogóle.
No.
Dobra, dobijemy trochę.
Właśnie, a jaki teraz coś, coś, co będziemy kupywać? Jakiś coś będziemy kupywać? Jakiś nowy nabytek?
Nie wiem, może coś kupimy. Możliwe, że coś kupimy. Ale mamy teraz trochę na koncie, bo wiecie, jak ja tutaj ogarniałem, to też a to tu się sprzedało trochę, a to tu, tam e, kilka przyczep miodu sprzedałem. No, posprzedawałem sporo to.
Przyczep.
No, przyczep, palet miodu.
No i dobrze.
No.
Dobra, łąka zrobiona.
No i elegancko. Ile na przyczepie?
dziewięćdziesiąt siedem.
Aha, ile, a ile ton?
Eee, dwadzieścia pięć, yy, dwadzieścia sześć prawie.
No to ten, to twoja by nie zmieściła.
No nie, nie zmieściłem.
No, czyli jednak dobrze, że Pottingerką pojechałeś.
Mhm.
Ładnie to przy brzegu dobić. Kurde. O. Ładnie podobijamy wszystko. No, ładna nawet ta pryzma. Gdybyśmy mieli dwie takie łąki, to by chyba prawie pełny silos był.
No.
Ale i tak nie jest zła. Mamy tu sto czterdzieści dwa tysiące litrów już.
No jeszcze ja z pełną jadę, nie?
No jeszcze Adam przywiezie pełną, no to już też dojdzie trochę. A gdzie ty jesteś?
Eee, dojazdem do gospy.
Aha, myślałem, ty mogłeś sobie od razu tu na skróty przejechać, ale dobra.
A.
Nie wnikajmy. Adam nie, Adam, Adam nie lubi pracować skrótowo.
Nie no, po prostu tu pojechałem. Nie, po co?
No. Dobra, prawie jest tu ładnie ubite, wszystko jest. Gdzie ty? Nie, na gospie jesteś?
O!
Aha. To zaraz pewnie będę cię widział, jak będziesz jechał. O, widzę, wjeżdża na gospę.
Nie wiem, wjazd.
Widzę, jak wjeżdżasz na gospę.
O. Kurde, nie ten wjazd.
Hm. Nie ten wjazd. Dobry, kurwa, nie ten wjazd.
No.
Poczekaj momencik. Co to jest? A, kiszonka się wywali. A nie, tu kawałek tylko, dobra.
Na środek sypać czy na bok?
Yy, najlepiej na środek jakbyś sypał.
Dobra.
Czekaj, już ci odjeżdżam. No dobra, wjeżdżaj. Kurde, kto to postawił?
No, jakiś cygan.
Pewnie tak. I co, ładnie teraz się jedzie?
Elegancko.
No widziałeś. Zaraz to też ubijemy. I można działać. No, i elegancko. Możesz tam przyczepę zaparkować, gdzie była.
Dobra.
Mo- możesz sobie tu dookoła objechać przez silos, tamten przejedziesz.
Widzę, widzę, właśnie tak robię.
No to jest fajnie, bo z jednej strony sobie wjedziesz, z drugiej wyjedziesz.
No. Już portingarkę sobie ładnie ustawimy.
No. Czekajcie. Puścimy łyżkę w ten sposób. I rozbijamy. Da radę, da radę.
A co, ma nie dać rady?
Nie, tylko tak patrzę tu, jak to ten z ubijaniem. Czy tak się da w ogóle? Ale faktycznie da się. Elegancko.
No.
Dobra, podgarnąć to zaraz i jeszcze troszkę dobić. I mamy gotowe praktycznie.
Dobra, co robić z klasem?
Yy, jedź na gospę i tam przyczepę podczep. Tam yy, w garażu stoi figielka. Ta dwuosiowa.
No.
No i podczep i na pole pięć, i na pięćdziesiąt cztery sobie tu przyjedź.
Figielka.
Potem bierz klasa, tu kańca i kosisz. Możesz lecieć z koszeniem.
Dobra.
Czekajcie, nabrać to sobie ładnie, o. Ale tu nie zostawić nic, bo to szkoda towaru.
A to jest przyczepa czy rozrzutnik? To jest rozrzutnik.
Przyczepa. Rozrzutnik?
Rozrzutnik.
No to wyjedź, wyjedź nim.
Rozrzutnikiem?
Ta. Bo pewnie ktoś go przerobił na rozrzutnik.
Znaczy, no bo można, nie? Na rozrzutnik i można tego.
Ta. Pewnie dlatego ktoś był, był przerobiony na rozrzutnik. Aha, faktiko. Dobra, poczekaj, nie... Ten... Standardowy ustaw. Okej. No, i teraz? O.
No teraz tak.
No, to jedź tam sobie zaprowadzi.
pięćdziesiąt
Cztery.
cztery.
Obok krów, obok gospy z krowami.
A.
Dobra, wjedziemy tu ładnie. Wjedziemy. Teraz ładnie tutaj ubić. Z drugiej strony podgarnąć i elegancko. Tylko tak, żeby tu już nie zjechać, żeby nie bałaganu nie robić.
Wiele klasa i jadymy.
No, dokładnie. Prawie sto siedemdziesiąt tysięcy litrów kiszonki.
Hmm.
No to bardzo ładnie. No, tam masz dwa pola połączone, to jest większe tutaj niż yy, na tamtej naszej, co było.
Dobra.
Tu mamy.
Jadę zobaczyć.
Mhm.
Tutaj jest kukurydza.
Mhm. Możesz przez gospę tu przejechać. Będzie prościej. A, ty klasem jedziesz.
No.
Mm. Myślałem, że ty sobie naokoło ładnie nim pojedziesz.
No, takie rzeczy.
Bo tutaj z headerem to się tak będziesz przeciskał, że...
Wiem. Właśnie już widzę ten problem.
No, jakbyś pojechał dookoła, to byś nie miał problemu.
Ojej.
Ludzie, trzeba myśleć. Ludzie, nie róbcie tak.
Ludzie, ludzie, róbcie jak gadam.
No. Poleca Adam.
<laughs> Oczywiście, że tak.
Hm. Dobra, podgarnąć to. O, ale żeś się zawiesił.
Musisz mnie... Musisz mnie popchnąć.
Masz tryb pudziana, to se podnieś.
Albo nie. Nie, nie, nie. Już, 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 już.
Już pojedziesz.
Oczywiście.
No.
Aha, to pole tutaj.
No.
Tylko gdzie tu się rozłożyć z headerem? To jest najważniejsze.
Masz tam wolny plac.
Zresztą i tak zboże się nie gniecie, więc...
No ale masz tam wolny plac, żeby się rozłożyć to.
Dobra, będziemy kosić na nawigacji.
No. Adaśko się nauczył.
Mój, mój pierwszy raz na nawigacji.
No.
Zobaczymy, jak to będzie szło.
Dobra, może być.
Na słomę.
Na słomę.
Na słomę.
Dobra, elegancko przykryte.
Dobra. Teraz tak, jak to było?
Jak to było?
Y, Alt C. Masz?
Yy, czekaj, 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 czekaj. Alt C.
No.
No.
I Ctrl S.
Ctrl S. Dobra.
No i tam ustawiasz, wiesz, pamiętasz jak było ustawione, także.
Automatyczna szerokość.
Tak. A header podpiąłeś?
Tak.
No to dobrze. Automatyczna szerokość i później punkt A i obecny kierunek i punkt A ustawiasz i, i jedziesz.
I Alt X.
Tak. Masz już?
Tak, ale nie kresek nie widać.
Jak nie widać?
No kresek nie widać. Ale dobra, bez kresek.
Mm.
A nie, dobra, widać, dobra, sorry.
No tylko w zbożu są, to tak nie widać, nie?
Zbożu są. Ale nie, dobra, kosi, kosi dobra.
Mhm. Czekajcie, wywali mnie? Aha. Dobra, czekajcie, dużo nie zostało, to damy radę to zsypać. Dobra. Myślałem, myślałem, że ty klasa...
Musimy pierwszy raz za nawigator.
No, myślałem, że ty klasa sobie zaprowadziłeś.
Nie już.
Mm, już jadę tam do ciebie.
No.
Lecę, biegnę, zapierdalam. <laughs>
<laughs> No i tak to można kosić.
No. Jeszcze trójkę wciśnij ten pomad i możesz sobie odejść od komputera.
Tak, właśnie ja, ja, ja tak zrobiłem. Ja tak zrobiłem.
I sobie samo jedzie.
No i to mi się podoba.
No. <clears throat> Będzie co prasować też po tym, po żniwach. Ma.
E, be, będzie, będzie.
Mamy trzy pola takie dość duże do prasowania, także. Dobra, masz tu to. Jedziemy tym. A ta figielka fajna, bo w ogóle pierwszy raz ją na tej mapie używam, bo cały czas stała w garażu. Jak, jak tylko pobrałem tego save'a, to jej nie ruszałem nawet.
Tak?
No, to cały czas stało w garażu.
Mhm. Dobra, kosi, kosi. Dobra.
Mhm. Masz już tam jeden zestaw, ja jadę drugim do ciebie.
Dobra.
Ła. Bokiem, o, widzę cię jak popieprzasz.
Mhm.
Klasior kosi i, i klasior jedzie też obok tu.
No.
Zobacz, ty masz największe dwie przyczepy praktycznie. Do sypania.
No.
O, zobacz, jakie zestawy przyjechały.
No dojażdżam, to zobaczę.
No, ja sobie zasiadam do drugiego kombajna.
Mamy dwa kombajny?
I... No, ja koszę na innym polu, na drugiej stronie mapy zupełnie.
A, no tak, bo jeszcze to zostaje dojdzie.
Mhm. No, nie taki stary. No, w sumie stary, ale jary. Pięknie chodzi.
No nie. Bizona szkoda, że nie dali.
Za mały na takie areały tutaj.
Co ty pieprz?
Hmm.
Wiesz, jakby Bizon sobie dawał radę?
No, dwa dni. Jedno pole.
No.
Czekajcie, bo tutaj ktoś tak blisko krzaka postawił, trzeba będzie go stąd wywalić. Z siewnikiem dało radę podjechać, ale kombajnem już nie za bardzo.
No.
Dobra. W ogóle te pola to są tak powiększane, że do samych drzew aż kurna ciężko zawrócić miejscami.
No to trzeba nie siać tak mocno. I tyle.
No, ale to wiesz, będzie dziwnie wyglądać, nie?
No.
Co tam tak szeleścisz?
Nie, bo folię zdejmuję z tego.
Aha. Dobra. I co? Y, dużo już nakosiłeś?
Właśnie pełen zbiornik mam i zapomniałem się wysypać.
Jezu, ale pamięć to masz zajebistą. Tylko jak kosisz, to staraj się tak... Tylko jak kosisz, to staraj się tak kosić, żeby później do prasowania pokosy nie były porozpieprzane po całym tym.
Spokojno głowę.
Nie?
Spoko.
No. Ja już prawie też do... Znaczy połowę pola dookoła objechałem, mam już ponad połowę zbiornika. Nie wiem, czy dojadę do końca, ale chyba tak. Chyba dojadę do końca. Kurde. O, dobra. Właśnie dałem ci tam, żebyś kosił to równe pole, a ja sobie tutaj to krzywe obkaszam. Ale też fajne tutaj jest.
Okej.
Tutaj fajny klimacik ma to pole. Tak, tu jest tylko, tu jest jakiś płot tylko, widzę, żebym go nie...
Tak?
Dziobem go nie zahaczył. Czekajcie. To jest też tak blisko strasznie. O, dobra. Z kabiny tak dobrze nie widać jak z tego z zewnątrz.
Dobra, osiem dych i dojeżdżam do końca. Także, no, pełny zbiornik, akurat objechałem do końca. Pytanie, czy na ten zestaw się tu zmieści, co, przyje- co go przyprowadziłem sobie.
Ja wiem.
No, u ciebie to na pewno się też nie zmieści.
No na pewno nie.
No, ty masz tam dużo. Tak, dobra, pojedziemy tam i się przetniemy, żeby tu już nie kombinować. O. I przyczepę sobie tu walniemy. Będziemy ładnie po długości kosić. Dobra, jest fędzior, palimy.
E no nawigacja, halo. Ja mu ustawiłem nawigację, a ten mi krzywo kosi. No halo, a co to jest?
Może się nie włączyło.
Reklamacja. <laughs> Nie no, to ja idzie.
Może nie włączyłeś jej dlatego. Bo czasami tak się zdarza, że klikniesz, a i tak się nie załączy. No, dobra, sypiemy pierwszy zbiornik. Jak tam u ciebie? Na co? Aha, na Maseja się sypałeś pierwsze?
Mhm.
Tam na... Ty, abyś poprzeczkę sobie wyciął, to też by było dobrze.
No.
Bo już tam widzę pokosy są porozwalane.
A to... No właśnie muszę tak zrobić, no.
O, od razu powinieneś poprzeczkę wyciąć.
Dobra, dobra, zrobimy.
No. Dobra. Zbiornik wywalony. Najwyżej nakosimy jeszcze z jeden. I będziemy chyba kończyć. Mi się wydaje. Tego krzaka to muszę usunąć i postawić coś mniejszego, bo aż ciężko przejechać. Dobra, palimy furę. I gaz. O, Zdzichu jedzie, tam będziesz go mijał niedługo. Znaczy będzie on ciebie mijał.
Tak mówisz?
No, bo ja jestem przy torach, to jechał przed chwilą, to doje- zaraz będzie u ciebie.
Ja jestem na początku pola.
Aha, no to nie będziesz go widział raczej. Chyba że w oddali go jakoś.
No już szybko zawracam.
No. Jest teraz obok pola... O, już koło gospy praktycznie. Znaczy, koło pola pięćdziesiąt jeden już jest. Tak. Mijałem go. Dobra. Ile tam ten y, Tucano ma motogodzin nabite?
Dwie i pół.
Aha, to Deutz-Fahr ma półtorej.
No ale fajnie.
Jedzie.
No jedzie, jedzie. I Zdzichu krąży. Na rejonie.
No.
Dobra. Tylko tak, to jest jakaś skarpa.
Ciekawe czego szuka.
Może złota.
A no jak wagony ciągnie, to może?
No. Może i tak. Dobra. Kosimy, kosimy. Wydawało mi się, że szybciej to koszenie pójdzie, ale i tak ten. Dopiero trzeci przejazd tu jadę. Jest co kosić tutaj.
Tak?
No, jest co kosić. To nie jest wcale tak... Niby się wydaje małe pole, ale wcale takie aż małe nie jest.
Mhm. No właśnie poprzecznie jak robię.
Mhm.
Będzie się lepiej zawracało.
No to dobrze. <laughs> Dobra. Już jeszcze ze trzy przejazdy też będą, żeby to wyciąć. Możesz sobie przyjść zobaczyć, jak to wygląda tu u mnie.
No zaraz, zaraz, bo dopiero tutaj muszę ładnie zrobić.
No.
Czekaj, jak wysiądę, to kombajn będzie sam kosił, czy nie?
Nie.
No dobra, trudno, to się zrobi.
Tak, mamy czas.
Dobra, a gdzie ty, gdzie ty kosisz?
Yy, niedaleko, niedaleko naszej łąki.
Aha, tu! Widzę.
<clears throat> No to dawaj, dawaj.
Lecę.
Mógłbyś się tepnąć, byłoby szybciej.
No właśnie to robię.
Fenda szukaj. O, jesteś. Dzień dobry, panie majster.
O, tu.
No.
O, siema, siema.
Full zbiornik już.
O. No ładne to pole nawet ci powiem.
Dobra. No. Dobra, będziemy kończyć już odcinek. Także dziękujemy za dziś, Adaśko piękny. Tutaj sobie stanie obok naszego kombajnu. O, jak to fajnie wygląda. Także tym oto pięknym widokiem żegnamy się z wami. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.
Siemano.